Czy warto kupić używanego komputera z O L X? Dostaję to pytanie chyba co tydzień. No to sprawdźmy. Po pierwsze tak, ale z głową. Można tam znaleźć naprawdę dobre zestawy, zwłaszcza od ludzi, którzy modernizują swój sprzęt i sprzedają stare. Ale O L X to też dziki zachód. Trzeba uważać na sprzęt po koparkach, źle złożone kompy i okazje z kartą graficzną bez numeru seryjnego. Zanim kupisz, zawsze proś o zdjęcia wnętrza obudowy, model karty graficznej, zasilacza oraz płyty głównej. I koniecznie testy w grach albo screen z H W Info. Wtedy zobaczysz temperatury i użycie. Jak masz możliwość, odbiór osobisty i szybki test na miejscu. A jak ktoś nie chce spotkać się osobiście lub coś tam kręci z opisem, odpuść, serio, szkoda nerwów. Niedawno nagraliśmy długi filmik o tym, jak mój kolega został oszukany właśnie przez takiego sprzedawcę z O L X. Tam da się wyrwać perełkę, ale trzeba wiedzieć, czego szukasz i na co patrzeć. A jak macie jakieś pytania odnośnie kompów, to śmiało zadawajcie je tutaj w komentarzach, bo jest szansa, że coś o tym nagramy.